W każdą środę wakacji zapraszam na kolejny odcinek cyklu Biblia na wakacje. W tym roku wędrujemy wokół Jeziora Galilejskiego, poznając jego historię, opowieści Ewangelii mówiące o jeziorze i miastach wokół jeziora, a także próbujemy razem rozważać i modlić się tekstami Ewangelii związanymi z cudami, z wydarzeniami, w których uczestniczy Jezus właśnie w Galilei. Cieszę się bardzo, że, że jesteście, że słuchacie, że zaglądacie na stronę jaskinia słowa kropka p l. Zachęcam do tego, bo tam można znaleźć więcej materiałów, dodatkowe zdjęcia, mapy, a także pliki P D F z tekstami medytacji, które możemy sobie wydrukować albo do nich zajrzeć i otworzyć Pismo Święte, by modlić się. W ten sposób przez całe wakacje, przez cały lipiec i sierpień będziemy mogli poznać wiele ciekawych, mam nadzieję, szczegółów z geografii Ziemi Świętej, ale także z tego pielgrzymowania, trochę wirtualnego z uwagi na ciągle jeszcze trwającą pandemię. Zachęcam do subskrybowania kanału Jaskinia Słowa na YouTubie. Wystarczy kliknąć ten guzik subskrybuj znajdujący się pod filmem. Zachęcam też do konkretnego wsparcia tego kanału. W opisie filmu jest link do zbiórki na zrzutka kropka p l. Wystarczy tam kliknąć albo ten link sobie skopiować do okna przeglądarki i tam coś wpłacić. Dzięki temu mogę utrzymywać ten serwer i kolejne nagrania organizować, przygotowywać, a z czasem też może kolejne jakieś cykle tworzyć. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję. I cóż, przechodzimy do, do filmu tego dzisiejszego. Zachęcam już teraz, żeby, jeśli to możliwe, udostępnić ten film innym, zachęcić innych do y, uczestniczenia w tym wakacyjnym, wirtualnym wędrowaniu przez Galileę. Dzisiaj zapraszam Was do Magdali. Nie jest to może jakoś bardzo znana miejscowość nad Jeziorem Galilejskim, ale chyba wszyscy znamy jedną z najsłynniejszych mieszkanek tej miejscowości, Maria Magdalena. Magdalena nie jest jej drugim imieniem, Nie jest jej nazwiskiem, jest jej oznaczeniem jej pochodzenia. To znaczy być może urodziła się w Magdali, być może tam mieszkała Maria z Magdali. Tak jak Jezus z Nazaretu, czy Jezus Nazareńczyk, Nazarejczyk, Maria z Magdali, czy inaczej Maria Magdalena. Ona to najsłynniejsza mieszkanka Magdali, ale to miasto, jak za chwilę opowiem, było niezwykle ciekawe i myślę, yy, powinno nam dać nowe światło na to, jak patrzeć na tekst Ewangelii oraz na postać Marii Magdaleny, bo o niej również kilka słów chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Magdala. Dzisiaj to miasto, które mijamy około sześciu siedmiu kilometrów od Tyberiady. Najczęściej, gdy jesteśmy w Galilei, to właśnie tam, w Tyberiadzie, mamy hotel i potem następnego dnia rano ruszamy z hotelu do Kafarnaum, na Górę Błogosławieństw, do Tabki, o której już też słyszeliście w tym cyklu. Ruszamy w te różne miejsca, a, a, a Magdalę najczęściej omijamy, tylko oglądając ją, przejeżdżając drogą wzdłuż jeziora, tuż przy, przy wodzie, po prawej stronie drogi, jadąc w kierunku Kafarnaum z Tyberiady, mijamy tylko i jedziemy dalej, a szkoda, bo jest tam coś niezwykle cennego, co warto zobaczyć. Magdala, hebrajskie Migdal. Migdal to znaczy dosłownie twierdza, zamek, wieża, więc ta miejscowość od tego bierze swoją nazwę. Zaraz wyjaśnię też dlaczego. Ta miejscowość zupełnie dzisiaj zrujnowana i tak jak wszystkie inne te wielkie miejscowości wokół Jeziora Galilejskiego zniszczona przez, przez trzęsienie ziemi, przez najazdy Persów, przez różne koleje dziejów. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku prowadzone tam są odkrycia wykopaliska, odkrycia archeologiczne. W siedemdziesiątym pierwszym roku Virgilio Corbo i Stanislao Lofredda zaczynają tam kopać, mają swoją ekipę. To są przedstawiciele franciszkańskiego studium biblijnego z Jerozolimy i przez sześć kolejnych lat pracują. Udało im się znaleźć pozostałości, bardzo pokaźne pozostałości rzymskiego miasta, datowane początek tego miasta na pierwszy czy nawet drugi wiek przed Chrystusem, a ostatnie ślady zamieszkania to gdzieś mniej więcej czwarty wiek już naszej ery, po Chrystusie. Miasto na tyle duże, że jest tam także synagoga. Odkryto pozostałości synagogi, pozostałości wieży, więc może właśnie stąd ta nazwa miasta, może to wieża strażnicza, może wieża, która pomagała w patrzeniu na jezioro i na okoliczne wzgórza. Wieża Dużej wysokości, dwa metry grubości murów, a ulica, przy której wieża się znajduje, ma około czterech metrów szerokości, więc dość pokaźna, duża ulica. Do, do, do tego odkryto łaźnie, różne budynki, no, pokazujące, że zamożni ludzie mieszkali w tym mieście. Też odkryto pozostałości portu. Pozostałości portu, więc jakieś takie doki kamienne, takie wystające elementy z dziurami na, na to, żeby prze, przepleść przez te dziury liny cumownicze i przycumować swoje statki, swoje łodzie. Więc to miasto, no pewnie dzięki temu, że było miastem portowym, to jakoś się dobrze trzymało i miało pieniądze. Też było związane oczywiście z rybami, bo tuż obok jest zaraz Kafarnaum, więc to jest ta część, gdzie są żyzne, nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale dość obfite w minerały wody i tam jest dużo ryb, więc miasto, które słynie z rybołówstwa, z tego, że też handluje się rybami, bo to miasto także znajduje się na tym szlaku Via Maris, o którym już wcześniej opowiadałem. Więc to miasto dla starożytności jest ważne, jest zauważone, aczkolwiek w samej Ewangelii występuje tylko jedna wzmianka i w zasadzie nie do końca pewna, czy to w ogóle jest o tym mowa, bo oto posłuchajcie, w Ewangelii Świętego Mateusza w piętnastym rozdziale, w trzydziestym dziewiątym ostatnim wersecie czytamy, że Jezus odprawił tłumy, wsiadł do łodzi i przybył w granice Magadan. No, Magdan to nie Magdala czy Migdal, nie ma tam L, ale nazwa jest podobna i różne rękopisy, już te pierwsze starożytne, mają różne wersje i być może jest to wzmianka o właśnie Magdali. Natomiast poza tą jedną żadnej wzmianki nie mamy. Bardzo ciekawe jest to, że odkryto tam pozostałości synagogi. Jeśli patrzeć, że bardzo blisko jest Kafarnaum, w którym Jezus spędza w zasadzie cały rok, poza tymi trzema świętami pielgrzymkowymi, w których, czasie których wędruje w kierunku Jerozolimy, o tym, jak wyglądało życie uczniów, znajdziecie informacje w filmu, którego link znajduje się właśnie w tym momencie na ekranie. Tam mówię o, o uczniach. Natomiast Jezus, przebywając w Kafarnaum, najczęściej nauczał w szabat, w synagogach. Był mistrzem, był nauczycielem, był tym, który swoje Słowa wygłaszał nie tylko nad brzegiem jeziora, ale także, może głównie właśnie w synagogach. Więc wydaje się, że i w tej synagodze w Migdal, w Magdali mógł być. No szczególnie, że tak wyglądała jego działalność, nauczanie w synagogach, a ta znajduje się dosłownie parę kilometrów od Kafarnaum. W tej synagodze znaleziono też ciekawy taki kamień, nazwano go nawet kamieniem z Migdal, czy kamieniem z Magdali. Kilka o nim słów. Otóż ten kamień, trochę nie wiemy, do, do czego służył. No, wygląda jak ołtarz, dość wysoki, taki na planie kwadratu. Kamień, na którym znajduje się najstarsze przedstawienie siedmioramiennego świecznika, menory ze świątyni Heroda. Wiecie, że ta świątynia została zburzona, że nie ma po niej śladu. Na łuku Tytusa jest płaskorzeźba pokazująca, jak to Rzymianie wynoszą tą menorę z Jerozolimy, a tutaj na tym kamieniu odkryto najstarsze znane przedstawienie w sztuce, no, wyryte w kamieniu przedstawienie właśnie tej siedmioramiennej menory. To w środku, w tych archeologicznych stanowiskach, na zdjęciach, które oglądacie tutaj na prezentacji, widać dość dobrze te pozostałości dzisiaj okryte dachem, takie filary drewniane i, i, i lekki, lekka konstrukcja dachu. Tam znajdują się te najcenniejsze rzeczy, żeby je deszcz nie, jakoś nie, nie zniszczył. No i tutaj te, te archeologiczne wykopaliska, o których powiedziałem, z lat siedemdziesiątych, to jeszcze nie było to. Największe to właśnie to odkrycie tego kamienia z Magdali to dwa tysiące dziewiąty rok, więc zupełnie, zupełnie niedawno. Co więcej, w tym miejscu znajduje się dzisiaj chyba najmłodszy kościół w okolicy, niezwykły i piękny kościół, którego zdjęcia z tego kościoła też myślę, że zobaczycie na tej prezentacji, która jest na filmie. Kościół wybudowany przez chrześcijan tam głównie niemieckich, to teren był Franciszkanów, dzisiaj zajmują się tym legioniści Chrystusa. Miejsce takie pielgrzymkowe, gdzie można też zatrzymać się na mszę świętą z grupami, gdzie można też coś zjeść, czy też przenocować, zatrzymać się na rekolekcje. Kościół niezwykle nowoczesny, dzięki temu jest tam chłodno, jest klimatyzowany. Kościół, w którym No, wygląda urokliwie i, i, i malowniczo, bo w kościele tym nie ma ściany tej, która znajduje się za plecami kapłana celebrującego mszę świętą, tylko tam jest tafla szkła. I tuż za plecami kapłana mamy szkło, a za nim już Jezioro Galilejskie. Więc na mszy świętej, jak siedzimy w ławkach, to patrzymy prosto na Jezioro Galilejskie. Na piękną panoramę, tam jeszcze zostały posadzone jakieś palmy za oknem, więc piękna panorama Jeziora Galilejskiego, a ołtarz, ołtarz też nie jest taki zwyczajny, prostokątny, jak to z reguły w kościołach, bo ołtarz, jak widzicie na zdjęciu, jest w kształcie łodzi, ogromnej, szerokiej łodzi, na środku ołtarz, a po jednej stronie, po tej lewej stronie jest ambona, miejsce, z którego nawet na tym zdjęciu ja coś mówię pielgrzymom podczas mszy świętej. Więc to jest takie urzekające, rzeczywiście symboliczne, pozwala tak się przenieść w czasie Eucharystii do tego rozmnożenia chleba, które miało miejsce tuż nieopodal w tapce, do chodzenia po wodzie, do uciszenia burzy, do tylu Ewangelii, które tam się właśnie działy wokół czy na Jeziorze Galilejskim, więc może to najbardziej taki związany z jeziorem kościół, bo no, samo jezioro stanowi tło dla, dla każdej Eucharystii w tym kościele sprawowanej. Też wokół tego kościoła są sale wyłożone mozaikami, na te, te zdjęcia mozaik w tej prezentacji też możecie zobaczyć. Są tam mozaiki związane z wydarzeniami opisywanymi właśnie w Kafarnaum. Uzdrowienie sługi setnika, rozmnożenie chleba, chodzenie po wodzie, więc te Ewangelie, które się z Galileą, nie, konkre- nie konkretnie z, z samą Magdalą, ale z Galileą jakoś łączą. Też kiedy zejdziemy na dół do takiego kościoła jakby dolnego, to jest tam też taka przejmująca kaplica z takim obrazem, gdzie widzimy całe mnóstwo różnych stóp ubranych w sandały czy bosych i pośród tych stóp widzimy dłoń kobiety, która dotyka Jezusa, dotyka płaszcza Jezusa. To bardzo takie poruszające, też tutaj pokazałem na zdjęciu, poruszające, bo pokazuje takie piękno tej Ewangelii, w której ktoś z tłumu się dotknął Jezusa, a Jezus pyta się, kto się mnie dotknął. Uczniowie trochę kpiąco mówią, no Panie, wszyscy się dotykają, a Ty się pytasz, ale ona jedna dotknęła tak z wiarą. I to tak sobie myślę, kiedy mijamy tłumy ludzi, mijają nas tłumy ludzi, ktoś tam też w tym tłumie jest, kto szuka Jezusa, kto próbuje Go dotknąć, taką osobę odnaleźć, nie odrzucić, nie jakoś podeptać, to też coś niezwykle ważnego, niezwykle pięknego.
Jeśli chodzi o, o, o tą, tą mieszkankę, o Marię Magdalenę, mamy o niej kilka informacji w Ewangelii. Chciałbym, żebyśmy trochę prześledzili kilka z nich, a potem skupili się na jednym, może nieoczywistym fragmencie. Otóż wiemy, co się dzieje, u na przykład w Ewangelii Świętego Jana w dziewiętnastym rozdziale, dwudziesty piąty werset. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Więc jest kimś, kto jest bardzo blisko Jezusa, kto jest przy Jego ukrzyżowaniu. A co więcej, wiemy też, że wczesnym rankiem po zmartwychwstaniu, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której wyrzucił siedem złych duchów. To Marek szesnaście, dziewięć. A więc Magdalena, która, Maria Magdalena, Maria z Magdali, Maria z Migdal, która miała te siedem duchów nieczystych. O tych duchach jeszcze więcej za chwilę. Mateusz dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt pięć. Było tam wiele niewiast, które przypatrywały się z daleka. Szły one za Jezusem z Galilei i usługiwały mu. Między nimi były Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka synów Zebedeusza. Więc kolejne wzmianki o tym, że wędruje z Jezusem, nie tylko jest pod krzyżem, ale też wcześniej i co więcej, idą od Galilei i usługiwały, a więc mają swoje zadanie we wspólnocie apostołów. I w tym kontekście chciałbym przejść do takiej krótkiej medytacji, która może być początkiem waszej osobistej medytacji Ewangelii. Oto, oto Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział ósmy, wersety od pierwszego do trzeciego. Zaraz ten tekst przeczytam, ale tutaj już na początku krótki komentarz. Są takie fragmenty Ewangelii, które pozornie wydają się no nie do modlitwy. Jak tu się tym tekstem modlić? No posłuchajcie, zobaczcie. Wydaje mi się, że trudno może się tym być modlić, ale jest to możliwe, bo ten tekst też jest tekstem, który nas prowadzi do Jezusa. Łukasz osiem, jeden do trzech. Następnie wędrował on przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym. Towarzyszyło mu dwunastu oraz kilka kobiet, które uwolnił od złych duchów i chorób. Maria, zwana Magdaleną, z której wyszło siedem demonów, Joanna, żona Chuzy, zarządcy Heroda, Zuzanna i wiele innych, które usługiwały im, dzieląc się swoim majątkiem.
Krótki tekst, który jest takim podsumowaniem, przejściem do nowego akapitu. Tekst, który nam mówi o takiej dynamice. Jezus ciągle wędruje przez miasta i wsie. Wędruje głosząc, nauczając, mówiąc o Królestwie Bożym. I już to wędrowanie może być dla nas okazją do refleksji, do tego, żeby pomyśleć o sobie, czy tak rzeczywiście jest w moim życiu, czy potrafię tak wędrować, czy jestem w drodze, czy jest tak, że Ewangelia popycha mnie naprzód, czy nie jest przypadkiem tak, że z różnych powodów, ale że stoję w miejscu. Towarzyszyło mu dwunastu. Towarzyszyło mu dwunastu w tej wędrówce. Towarzyszyło mu dwunastu uczniów, tych, którzy są jego przyjaciółmi, którzy go słuchają, którzy są świadkami, a którzy mają za chwilę iść już bez Jezusa, czy z myślą o Jezusie, z Jezusem w sercu, mają iść i w Jego imię robić dokładnie to samo, co On, czyli głosić Ewangelię. Nauczają o Królestwie Bożym. Cała działalność Jezusa jest pokazywaniem z jednej strony tej obecności Boga w życiu człowieka, z drugiej strony pokazywaniem szansy, jaką ma każdy człowiek, nigdy nieodrzucony, nieopuszczony przez Boga. Jest z nim dwunastu, przyglądają się Jezusowi, są, są razem z nim, ale także kilka kobiet, które uwolnił od złych duchów. Te złe duchy i choroby, Maria Magdalena, która ma ich nawet siedem, oczywiście tu chodzi o jakieś szczególne zniewolenie. Nie wiemy, o co chodzi. Nie wiemy, jaka była ta choroba Marii Magdaleny. Wiemy, że jest z Jezusem, no właśnie dlatego, że On ją uwolnił. Idzie za Jezusem, bo ma świadomość tego, że tak naprawdę jest wolna dzięki Jezusowi. Tak wiele mu zawdzięcza, że idzie za Nim. Pomyślcie o sobie. Pewnie o nas też można powiedzieć, że Jezus uwolnił nas od złych duchów i od chorób. Ale czy rzeczywiście jest we mnie to poczucie wdzięczności, poczucie jakiegoś też zobowiązania, żeby iść za Jezusem, iść i usługiwać, dzielić się swoim majątkiem, dzielić się tym, co moje, dawać to dla Jezusa, dla wspólnoty, dla innych, jakby dziękując Jezusowi, służę wspólnocie, w której jest Jezus. Bardzo, myślę, ważne spostrzeżenie, ważne słowo, które może nas prowadzić także do takiej osobistej modlitwy. Tego, jak ja przekazuję to moje spotkanie, moje doświadczenie bycia z Jezusem, przekazuję dalej.
Te kobiety, co więcej, no, troszczą się o wspólnotę, tak? Troszczą się o to, żeby Jezus mógł głosić, uczestniczą na swój sposób w tym wielkim dziele ewangelizacji. Też słuchają Jezusa, słuchają, są świadkami Jego cudów. Nie są może wprost nazwane uczennicami, ale tak, one są tak blisko Jezusa. Zresztą to właśnie do Marii Magdaleny przychodzi Jezus po swoim zmartwychwstaniu. Więc niech ten krótki tekst, te, te trzy wersety będą taką okazją do wejścia w medytację, do tego, żeby zastanowić się nad swoim powołaniem, nad swoją obecnością przy Jezusie, nad swoim takim codziennym dziękczynieniem, dziękowaniem Jezusowi za dar Jego powołania, za dar Jego uzdrowienia, Jego uwolnienia nas z grzechu. Warto o tym pomyśleć, także patrząc na ten piękny przykład Marii Magdaleny, którą potem apokryfy czy tradycja wieków utożsami z prostytutką, nie ma o tym wzmianki. Maria Magdalena to jest ta, którą Jezus oczyścił z siedmiu złych duchów, którą Jezus uwolnił, której dał prawdziwą wolność. I jej przeszłość jest tajemnicą, tajemnicą, o której wiedział być może tylko Jezus i ona. I my też nie musimy wiedzieć. Jej przyszłość jest wielka. Dzięki Jezusowi jej przyszłość, jej świętość, dzięki Jezusowi jej takie nowe życie i do takiego odkrywania, tej, te, tego spotkania z Jezusem was bardzo zapraszam. A kolejny odcinek tego cyklu Biblia na wakacje już w przyszłą środę. Dobrego tygodnia. Szczęść Boże. Trzymajcie się.